Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Długo mnie tutaj nie było, ale wracam i to z podwojoną siłą. Bardzo się cieszę, że dzisiaj mogę nagrać dla Was ten film, a tematem dzisiejszego tutorialu jest strobing, czyli modelowanie twarzy za pomocą rozświetlaczy. Myślę, że jest to temat topowy, bieżący i znajdzie wśród Was wielu zwolenników. Ja w tym filmie podpowiem Wam, co należy zrobić i w jaki sposób, aby Wasza skóra wyglądała promiennie i świeżo. Jak wiecie, w każdym makijażu najważniejszy jest umiar. Nie zawsze trzeba wykorzystywać nie wiadomo jakiej ilości kosmetyków, aby uzyskać piękny efekt na twarzy. Jeżeli chodzi o strobing, to jest to dosyć delikatny temat, ponieważ możemy łatwo przesadzić z ilością i wówczas twarz będzie wyglądała na niechlujną, zmęczoną, a nawet spoconą. A nie ukrywajmy, żadna z nas nie chce uzyskać takiego efektu. W tym sezonie liczy się promienna, zdrowa cera i razem wydobędziemy z niej blask. Dlatego zapraszam serdecznie do oglądania tego tutorialu. Aby osiągnąć perfekcyjny efekt, zaczynamy od pielęgnacji, a zatem na początek nałóż krem. Ja wybrałam taki nawilżający i jak widzicie wklepuję go delikatnie, dzięki temu szybciej wchłonie się i taki ujędrniający masaż dobrze zrobi na krążenie krwi i poprawieniu oczywiście wyglądu skóry. Odpowiednio dobrany krem to gwarancja zwiększonej trwałości makijażu i nawilżenia skóry. Podkład, jakiego użyję, to myślę, że doskonale Wam znany True Match w odcieniu beige. Ma on nową, lepszą formułę. Wystarczy wycisnąć jedną pompkę, aby pokryć nim całą twarz. I jak widzicie, konsystencja jest leista i lekka. Aplikacja będzie łatwiejsza, na pewno przyjemniejsza, jeśli wykonacie ją za pomocą specjalistycznego pędzla lub gąbki do podkładu. Okrężnymi ruchami rozprowadź go równomiernie po całej twarzy. Pamiętajcie, że najlepszy efekt strobingu, czyli rozświetlenia, osiągniemy na nieskazitelnej skórze. Dlatego tak ważne jest, aby również nasz podkład, który stanie się bazą dla pudru, był idealnie dobrany do tonacji naszej skóry. Ten, którego używam, jest genialny. Jest lekki, nie tworzy efektu maski, ale przy tym doskonale kryje. Jego ogromnym plusem jest to, że nie podkreśla suchych skórek, a ja ostatnio miałam z nimi duży problem. Twarz wygląda jak dla mnie perfekcyjnie. Mój absolutny faworyt. Warto poświęcić chwilę, aby wklepać go opuszkami palców, dzięki czemu szybciej ułoży się na twarzy i będzie wyglądać naturalnie. Pod oczy nałóż korektor True Match i wklep go delikatnie opuszkami palców. Pamiętaj, żeby nie nakładać zbyt dużej ilości, bo może później rolować się w zmarszczkach mimicznych. Ta prosta czynność rozświetli okolice pod oczami, pod warunkiem, że zdecydujesz się użyć odcienia jaśniejszego od podkładu. Ten, którego używam, to odcień beige, który doskonale rozprowadza się i wygładza delikatną skórę pod oczami. Ta sama czynność teraz nastąpi, a mianowicie wklepywanie i równoczesne odprężanie skóry. Jeśli masz ochotę, możesz rozświetlić inne miejsca na twarzy, takie jak środek brody, delikatnie czoło, skrzydełka nosa. To spotęguje efekt rozświetlonej skóry. Następnie ponawiam wklepywanie kosmetyków. Czas na puder, który zmatowi miejsca narażone na nieestetyczne błyszczenie się, czyli brodę, nos, miejscowo na policzki oraz czoło. Ma on lekką kremową konsystencję, więc nie ma opcji, aby obciążył makijaż. Wygładza on skórę i pozostawia nieskazitelnie piękną. A kolor? Same widzicie, idealny. Nie strobinguję czoła, nosa i brody, ponieważ moja skóra ma tendencję do przetłuszczania się w tak zwanej strefie T, gdzie skóra świeci się najbardziej, więc delikatnie matuję ją przy użyciu pudru L'Oreal Paris. Dopiero teraz twarz jest gotowa, aby nałożyć na nią puder rozświetlający True Match Highlight. Prezentuję Wam teraz Ice Glow z widoczną metaliczną poświatą. Ma on niesamowity odcień. Na tę chwilę jednak użyję tego brzoskwiniowo-różowego Rose Glow. Do opakowania dołączony jest pędzelek, chociaż ja lubię i użyję w tej chwili swojego ulubionego puchacza. Jak widzicie, pięknie i równomiernie rozprowadza się po skórze, co jest bardzo ważne. Aplikuję go na najbardziej wystające części kości policzkowych oraz łuki brwiowe. Możemy wyjechać troszeczkę na skronie, łącząc wszystko w jedną całość. Jeśli chcesz uzyskać efekt glow, to rozświetl również kąciki wewnętrzne oczu. No i jak Wam się podoba efekt promiennej, rozświetlonej twarzy? Mój film dobiegł już końca. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że wszystkie rady, wskazówki, sugestie w tym filmie zawarte posłużą Wam przy Waszych czynnościach makijażowych. Jak widziałyście, strobing to bardzo prosta czynność. Wystarczy podkreślić kilka strategicznych punktów na twarzy, a wówczas twarz wygląda promiennie, świeżo i bardzo modnie, bowiem w tym sezonie liczy się blask. Jeżeli Wam się podobał film, oczywiście zostawcie kciuka w górze, napiszcie komentarz, czy używacie kosmetyków do rozświetlania twarzy i jeżeli tak, to jakie są to kosmetyki. I do zobaczenia w następnym tutorialu. Cześć!